Niedawno odbyłaś podróż do Gamy, jak ją wspominasz?
Cudownie, wow! Miło, że wiesz, że byłam w Ganie. <laughs>
E, Pewnie, że wiem, czemu miałbym nie wiedzieć?
A no wiesz, no to była moja pierwsza podróż w życiu do Ghany. Dodatkowo jeszcze miałam e, taką możliwość, że w tym momencie otwierałam swoją fundację, więc tym bardziej się to wszystko pięknie złożyło. No i poznałam najważniejszą osobę tak naprawdę, tam króla Osei Tutu drugiego, więc e, było naprawdę przemiło.
Jakie wrażenia?
Kraj piękny z niesamowitymi możliwościami. Złoto, diamenty, mangan, boksyty. Jedyne, co brakuje w Ganie, to myślę, że dobrego zarządzania tak naprawdę, więc to można by było zabrać z Europy, wprowadzić tam i myślę, że drugi, drugi Dubaj za kilka lat z Ghany mógłby spokojnie być. Niesamowity kraj, a dla mnie tym bardziej interesujący, bo ja się doktoryzuję właśnie i piszę swój doktorat między innymi z ekonomiczno-społecznych aspektów współpracy między Europą a Afryką Subsaharyjską, więc tym bardziej dla mnie bardzo ciekawa podróż.
Chciałabyś tam powrócić drugi raz?
Tak, wybieram się już niedługo ponownie. <laughs>
A jakie plany na wakacje?
Nie mam planów na wakacje, dlatego że bardzo dużo pracuję. Na razie pracuję nad czterema projektami, czyli moja Amadora, meble, które tworzę we współpracy z artystami, oczywiście praca w telewizji, fundacja, którą otworzyłam, no i książka, którą wydałam dwa dni temu, więc szkolenia, konferencje, spotkania z fanami, więc jakby bardzo dużo projektów aktualnie.
To jaka będzie pogoda na wakacje?
Słuchaj, no prognozy długoterminowe dla tych, którzy są w temacie, no raczej nie są dobrze sprawdzalne, więc myślę, że e, wykazałabym się kompletnym brakiem profesjonalizmu, gdybym teraz tobie powiedziała, jaka będzie pogoda na wakacje.
E, W Gamie byłaś w projekcie Tomasza Olejniczaka. Co masz na sobie dzisiaj?
Dziś mam sukienkę bardzo, bardzo, bardzo przewrotnie, bo to jest to River Island. Bardzo klasycznie, bardzo spokojnie. I myślę, że szczerze mówiąc w sieciówkach rzadko kiedy się ubieram, jeśli chodzi o takie wyjścia wieczorne, a tym razem postawiłam właśnie na taką spokojną sukienkę. Spokojną, jak to zwał, tak zwał. <laughs>
Ale czujesz się w niej wygodnie?
Bardzo wygodnie.
Dziękuję za wywiad i życzę miłego wieczoru.